Ale ją tak właśnie objąłem tutaj i no i tak siedziałem, ale ona się zapytała.
Koza śnieżna.
No ja mówię, że no to ja tak wiesz, zawstydzony, no to biorę tą rękę tak z powrotem. No i tak nie wiem co powiedzieć, no to tak się odsuwam. Tak 10 centymetrów, 20 centymetrów, tak 30, tak
Kurwa pół metra. Biorę rozpęd, kurwa z kilometra. Biorę rozpęd pół metra. KOLANAMI z kilometra. Biorę rozpęd pół metra. KOLANAMI z kilometra.
Co zrobić, jeśli Co zrobić, jeśli Co zrobić, jeśli miałem taki przypadek?
Płynę promem. Biorę rozpęd.
Co zrobić, jeśli Co zrobić, jeśli Co zrobić, jeśli Co zrobić, jeśli miałem taki przypadek?
Bursztyny wyjebał. Płynę promem. Biorę rozpęd.
Co zrobić, jeśli
Bursztyny wyjebał. Biorę rozpęd pół metra. KOLANAMI z kilometra. Biorę rozpęd pół metra. KOLANAMI z kilometra. Biorę rozpęd pół metra. KOLANAMI z kilometra. Biorę rozpęd pół metra. KOLANAMI z kilometra.